Przysięgam, nie wiem, jak się kontruje tego Pokemona. Witam serdecznie w jedenastym epizodzie Vegi, a jednocześnie w pierwszym filmie na tym kanale, w którym mówię do mojego nowego mikrofonu, także nie chwaląc się, prawda, dzięki wspaniałym wspierającym oraz subskrybującym oraz donatorom z Twitcha udało się uzbierać na nowy sprzęt i jest fantastyczny. Oczywiście pewnie część z was nawet nie zauważy różnicy, ale wierzcie mi, ja zauważam. Generalnie przepraszam, że film nie pojawił się w sobotę o piętnastej, ale zwyczajnie się nie wyrobiłem. W tej chwili, kiedy to nagrywam, jest piątek, dwudziestego ósmego, godzina dwudziesta pierwsza dwadzieścia siedem, no nieważne, dwadzieścia osiem. I jutro mam wstać dosyć wcześnie rano do pracy, gdzie nie będę miał możliwości zmontować wam tego odcinka na piętnastą. Dlatego postanowiłem, że film pojawi się w niedzielę o godzinie dwudziestej zero zero. No i zapewne teraz mnie oglądacie w sporej części. Przejdźmy do Team Recapu, ponieważ dużo rzeczy się zmieniło. Dołącza do nas Diego Nidoking z King's Rockiem z abilitką Hustle niestety, z ruchami Poison Fang, Leer, Toxic, Double Kick. Kolejny jest oczywiście Mumin Cloyster z Shell Armorem z ruchami Surf Clamp, Ice Shard, Aurora Beam. Masny Ben Infermoto z Charcoalem z ruchami Flamethrower, Sunny Day, Aura Sphere, Quick Attack. Gugu Gaga Grizzly z Black Beltem z ruchami Strength, Rock Smash, Drain Punch, Swords Dance. Ma abilitkę Intimidate. Nowy członek drużyny Shuri, Rotillo z Choice Bandem. Niestety Modest Nature, więc bardzo to boli. Z Rockheadem, z ruchami Rock Throw, Rollout, Steamroller i Sand Attack. Choice Band Sand Attack, najlepsza rzecz w historii. I na samym końcu oczywiście Zodiacar Demidire z Experience Sharem, z Wonder Guardem, z ruchami Mystic Chant, Dark Resolve, Dark Pulse, Reflect. Pisaliście mi, że Dark Resolve, tutaj chyba źle zrozumiałem, zatruwa użytkownika, czyli w tym wypadku Zodiakara. Zanim przejdziemy z tym składem dalej, chciałbym wam podziękować za to, że zasypaliście nasz serwer Discord memami i całym jednym artem autorstwa Skylares. Wiater pokazuje, w jaki sposób ogląda moje memy i robi z nich filmy. Czy, czy, czy jakoś tak. Tytan zarzuca klasykiem ze Spidermanami. Matkipek podsumował, jaki content najlepiej się ogląda. Werfi w sumie też, a poza tym pokazuje swoją reakcję na długość odcinków z Vegi i wrzuca templatkę, z której jeszcze nikt nie skorzystał, więc śmiało. Radi zdradza mój sekretny powód przedłużania filmów i główne zagrożenie mojej drużyny. Tytan zrobił mema z Mewtwo oraz moją reakcję na maile przychodzące mi na nagraniu. A Bizarre Carp uczepił się jednego tematu swoich memów, Czyli oczywiście Zodiakara. Najpierw mówi, że krety chcą się go pozbyć, zaraz potem pokazuje potencjalne tego efekty. Co więcej, mamy tu mema z Big Brainem, jeszcze jeden wątek z petycją, scenę w kosmosie, wyrzucanie typka z biura, myślenie w łóżku o innej, typa rzucającego kamieniem oraz zasypywanie Discorda contentem. Kermit zrobił mnie jako mega mocnego, Knight napisał za dużo tekstu na tej kartce, natomiast Skylares też sypnęła paroma memami. Pokazuje zapomniane mony, zwycięstwo Skarmorego, specjalne miejsce dla Togetika, niespodziankę w pudełku i moją reakcję na to, że nie chcecie Zodiakara w drużynie. A, to mi o czymś przypomniało. Ktoś mi pisał jakiś czas temu, że Moonstone przyda mi się do ewolucji mojego Pokemona. No i wiedziałem o tym, no mam Nidokinga, tak? Ale nie pamiętałem, że mam dwa Moonstony. Więc może użyjmy drugiego. <laughs> Coś pięknego. Huch! W sensie, ja teraz jestem naprawdę zaskoczony. Czy ja potrzebuję naddeksu mieć do tego naprawdę? The fuck? Aha. <laughs> To zajebiście. Pff. Dobra, jeszcze nie zwiedziłem tego miejsca, tak do końca. Może gadałem tu z dwiema osobami, chociaż jak tak patrzę, to chyba z kilkoma. Nie, ja tu już byłem, ja tu pozwiedzałem, prawda? Yy, lidera nie pamiętam, czy pokonałem, chyba. Znak zapytania? Powinien być pokonany, nie? Zaraz zobaczymy. Yy, tak, pokonałem. To oni mi ostatnio wykończyli tak dużo poków. No dobra. Podejrzewam, że teraz powinienem przyjść tutaj. Wejdziemy do środka. Tower of Darkness. Nie, tu już byłem. Hmm, dobra, już wszystko wiem. Niestety jestem zmuszony nauczyć jednego z moich Pokemonów Kata. Nie chcę chyba Diego krzywdzić, natomiast Gugu Gaga jest... Nie, nie dam mu trzeciego H M-u, sorry. Przykro mi, Diego, ale będziesz kinda useless. Częściowo w każdym razie. Skoro już mamy kat, to dobrze wiem, dokąd muszę się teraz udać. Wystarczy, że przejdę tędy. I yy, chyba musimy iść do, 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 do któregoś z miasteczek początkowych. Nie pamiętam. E, wiem, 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 nieważne. Już, już wiem wszystko. Oczywiście, że wiem wszystko, proszę cię. Jak miałbym nie wiedzieć? Idziemy tędy do pewnego lasu, takiego fajnego, bardzo ładnego lasu, ale podleczymy oczywiście naszego Nidokinga, bo dlaczego nie? I las ów jest tutaj.
Do widzenia, dziękuję. Muszę przejść tędy, zniszczyć sobie kamiorek, wejść tu i tu gdzieś są drzewka do zniszczenia. Jak tylko je znajdę, to wtedy pójdę dalej, a jak nie znajdę, to nie pójdę dalej. Logiczne chyba, nie? Jamboree, kurde. Ktoś mi pisał, o siemano, drzeweczko. Ktoś mi pisał, że ten Pokemon, że on już by nie ewoluował, ale nauczyłby się Quiver Dance'a, czyli jednego z najlepszych ruchów w grze. No przykro mi, że niestety nie było mi dane tego zobaczyć, no ale welp. Mieliśmy wejść tu. Yy, Switcha, świetnie. I zawalczyć to. Aha. To, to nie, to jednak nie tu. <laughs> To może z tej strony. Tu już byłem, ale to wygląda, jakby miało ukryty item Rare Candy. Fajnie. Wcale nie tak, że mam ich nieskończenie wiele. Tu mnie jeszcze nie było. Diamond Blast, dobrze widziałem? czterdziesty piąty. czterdziesty pierwszy. Nie, dobrze. czterdziesty piąty. Sparkling Shockwave may lower the user's spec def. Eee, I to jest ruch specjalny. Zajebisty ruch specjalny. Kurde. Nieźle, nieźle. I ogólnie już się nachodziliśmy w tamtym miejscu. Wpierdzieliłem się w walkę, no to ciekawe akurat. Kurde, to jak ten Pokemon nie trafia, to jest straszne. Bo to kiedyś, zobaczycie, jeżeli stracę Diego, to właśnie w ten sposób, że czymś nie trafię, jak jełop najgorszy. Wiem, że tutaj na górę mam przejście z drzewkami, ale zanim cokolwiek, to jeszcze chcę się przejść tutaj w prawo. Dlaczego? Bo w mieście obok pamiętam, że był ktoś, do kogo bardzo chcę się dostać. I praktycznie jesteśmy na miejscu. Tak jest. Tu na górze, tak naprawdę to nie, tu na górze jest Rock Smash, a za Rock Sma- a za Rock Smashem typek, który daje nam Focus Band. Fantastyczny item, który kiedyś nieironicznie uratował mi dupę. Więc Mumin, proszę, będziesz to trzymał. Miejmy nadzieję, że nie będzie trzeba z tego korzystać, ale jeżeli już, to że on się faktycznie odpali, bo ma niestety tylko dziesięć procent szans. Trochę mało. Tutaj też mamy jakieś przejście z drzewkami. Czekajcie, czekajcie. Bo mogę iść albo tu, albo tam. Tu jest Route pięćset szesnaście, pięćset siedemnaście. Pójdę tędy i potem pójdę w lewo. Tak chyba będzie najlepiej. Więc wbijamy się w walkę z dziadziusiem. Velvet. Double kick. Nie wiem, jakim cudem to przeżyło. Bakeko. To jest Dark Type, który unika moich stuprocentowo celnych ataków oczywiście. Jamboree, do widzenia. Exit.
No o tym mówiłem, nie? Że może coś się zakończyć niezbyt dobrze. Zodiakarze, proszę wykonać egzekucję. Dziękuję serdecznie. Może wyślemy Shuri do walki tym razem? Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm. Zagadałem do randomowego typa i dostałem fly. Mm, no dobra, nic, nic nie powiem. Mówi się trudno. Kapłondo! Ten Pokémon kontruje cały mój... Mystic Chant, żartowałem. Żartowałem, bo, bo tak. Max Ether. Drzewko może być zheadbatowane. W ogóle tu jeszcze nie łapaliśmy nic, bo to jest nowe miejsce i chętnie coś złapię. Do widzenia. Jestem tak bulky, że wytrwam wszystkie twoje rollouty. Minus fakt, że to nie jest nic specjalnego, więc pierwszym Pokemonem będzie... Orzesz kur... <clears throat> No siemano, stary. Jakby wiesz. Słuchaj, jest sprawa, kolego. Rezystujesz, prawda? Dolaj, o tak, jeszcze bardziej. Obniż mi atak, świetnie, świetnie. Nie ironicznie, bardzo się cieszę. Yy, więc. O, idealny damage, pięknie, pięknie. Byle bez żadnych boostów chorych ani nic. Mm, jest i Sylveon, pięknie. Jest samicą, mam to gdzieś, nazwę go Orkantem. Ponieważ jest to jego ulubiony Pokémon i jeżeli zobaczy ten film, to będzie mu miło, a jeżeli nie, to może się poważnie zastanowić nad, nad życiem. Tu niestety jesteśmy Quad Week, więc Zodia... Au? Proszę nie tak mocno, dobrze? Trzeba się podleczyć, tak nie może być. Trochę świeżej wody, proszę się napić, dziękuję. Awakening mamy, ojejku, dobrze, dobrze. To ja może masnego Bena jednak wyślę. Ponieważ ty jesteś babką, która ma yy, dostać w piernicz oczywiście. I w Froze jeden tak samo. Tu mamy Sludge Bomb, pięknie. A tu niestety dwuwalkę. Z Pokemonami walczącymi, więc Mumin musi dokonać taktycznego spierdzielańska. Thunder Punch, no to już sobie nie po Thunder Punchujesz. Dziękuję. I... I Hitmonlee oczywiście również pada. Yy, ty, kolego, masz Tropiusa. Tak było chwilę temu, już nie masz. A ty... Velvet. Raz, dwa. Masny Ben jest piękny po prostu, jest cudowny. E, więc Ravenplume City. Wygląda, jakbyśmy mieli tutaj się dostać i nam się udało. Co? Że stawik, stawik, kałuża? Puddle to jest...
Jak byście to przetłumaczyli? No nieważne. Eee... Aż mi się przykro zrobiło, kurwa, no. Nie, serio, aż, aż mi się... Ej, łzy do oczu mi napłynęły, no ja pierdolę, tak się nie robi. Nie robi się, nie wrzuca się takich tekstów do gry. Czekaj, co? Big Board? Route pięćset szesnaście. O, to się doskonale składa, bo właśnie tam zamierzam iść. No ale... Czy ty masz Digleta, kuźwa, w domu? Współczuję waszej podłodze, w jakim ona musi być stanie w ogóle, ty Diglett w domu. Leftovers, warto było zagadać. Yy, oczywiście rzadki Pokémon, tak naprawdę to nie. Yy, czy Leftovers mogę komuś wręczyć? A właściwie to po co? Chociaż... Ym, czemu nie? Kamień. Ona stoi i patrzy na kamień. Route pięćset szesnaście, ale tam pójdziemy może później. Amity Square. Chętnie tam pójdę, ale jeszcze nie skończyłem zwiedzać tego cudownego miejsca. Tu nic nie ma, okej. Więc wrócę sobie tu. No, mogę się podleczyć, ale to pewnie jakby nic nie zmienia, bo nie walczyłem, no ale welp. Aha, zagadałem z nimi, się odpalił skrypcik. Znaczy, nawet nie zagadałem, no ale okej. Jamboree. I sobie poszedł w cholerę. Team D H skradł mojego Jamboree. Co powinienem począć? Nie mam innych Pokemonów, więc nie mogę walczyć. Powiem ci tak, szczerze mówiąc, gówno mnie to obchodzi. Trzeba być w świecie prawdziwym mężczyzną, który ma w dupie wszystko. Co my tu mamy? Pokemony duchy. Bardzo straszna rzecz. Zostały znowu zmartwione. Są bardziej martwe niż były wcześniej. Kamior, który nie jest z kamienia. Proszę wyrzucać śmieci. Most tutaj był. Coś zajebiście, mordo. Co my tu mamy od ciebie? Nic. A od ciebie? Nic. A od... No po prostu stoicie i będziecie mi przeszkadzać. No spoko, nie ma sprawy. Ten nic oczywiście nie daje. Mamy sklepik, gdzie chętnie się obłowię w Hyper Potiony. Full Heal dziesięć, Great Ball też dziesięć, bo dlaczego nie? Chętnie bym użył, ale niestety nie mam stalowych ataków na moim stalowym Pokemonie. Chyba że wziąć pod uwagę mojego startera, który gdzieś tam so... Ouu! Panie Mówdiliterze, <clears throat> my się chyba polubimy troszeczkę kiedyś. Co my tutaj mamy?
Ja wiem, co robi full heal, jakby... Po co mi to tłumaczyć? A tu mamy wejście tajemne do was. E, bardzo nudnych ludzi, którzy siedzą w pomieszczeniu i nie wychodzą na dwór. Pamiętajcie, warto wychodzić na dwór. Ja nie wychodzę. <laughs> I warto, na pewno, warto. Nie, śmieję się, wiadomo, że wychodzę, prawda? Praca, nie wiem, z pieskiem na spacer trzeba wyjść, na zakupy pojechać. Oczywiście załóżmy, że nie widziałem tego gościa. A więc walka. Oj, oj, oj. Hunta! Feroceros. Yy, I co teraz? Gugu Gaga, I guess? Bulldoze, dobra, luz. Mamy... Mm, może Rock Smash? Au? Proszę mnie nie atakować, dziękuję. Ale Gugu Gaga jest zajebisty. Dobra, teraz Swellow zmieniamy oczywiście na Shuri, która czterokrotnie rezystuje ten śmieszny Aerial Ace. Dazzle Gleam. Chyba Swellow oficjalnie się tego nie uczy. Oryginalnie w grze, więc spoko. <laughs> Pięknie. Corn Seed. Jestem podatny na wodę, to jest jeszcze poison. Więc absolutnie wszystko jest złym wyborem. Ty masz sporo tego specdefa, szczerze mówiąc najwięcej. Więc ty wytrwasz wszystko, tylko że ja jestem choice, więc muszę kliknąć Rock Throw. To nic nie zrobiło. No żeż do kurwy nędzy! Jakim cudem ja się pytam, przepraszam bardzo. Toxic, zajebiście mordo. Przestań! Hola, hola, jak można być tak mocnym? Mm. Przysięgam, nie wiem, jak się kontruje tego Pokemona. Te, jak się wyleczysz, to się wkurzę i to tak bardzo. Eee, Zodiakar? Albo po prostu Masny Ben i kliknę, nie wiem... Podpalony, nice. Sunny Day, żebyś mnie nie zdjął. Mumin? Cudownie. Eee, Aurora Beam? <clears throat> Powiem wam tak, ja strasznie długo nie śpię i chyba są tego pierdolone efekty. Przestań się leczyć! Lava Plume. Jakby czemu nie?
Okej, może delikatnie underleveled byłem, tak. Ale no kuźwa! I Focus Band oczywiście nie zadziałał. Kto by pomyślał, nie? Ja pier... Słuchajcie, wytrenowałem wszystko poza Zodiakarem na level czterdziesty, on ma trzydziesty dziewiąty. I powitajcie w naszej drużynie Szymona Floatzela ze Swift Swimem z ruchami Water Gun, Aqua Jet, Surf, Ice Beam, Orkantena Sylwiona z Natural Curem z ruchami Moonblast, Calm Mind, Drain Kiss i nowy w tym haku Cyburn, a także Mordo Kradiliego z Suction Cups z ruchami Leech Seed, Confuse Ray, Ancient Power, Amnesia. Wiem, że Szymon jest ogólnie fizycznym atakerem, ale um, jakby to ująć, to tak nie bardzo mam jakieś fizyczne po prostu ruchy dla niego, więc musimy sobie jakoś radzić. Pójdziemy do gymu oczywiście. Nienawidzę czegoś takiego, nie? Nienawidzę po prostu. Całe szczęście Masny Ben trzyma się dalej dobrze, więc liczmy na to, że będzie git. Hantama? Słuchaj, no. Ajku. Zapamiętywanie, no. Wiecie co? Ja się nawet nie zamierzam. Okej. Okay. O nie, szczerze, to jest dużo dłuższe niż ten. Nie, chyba jednak wolę iść. Okej. Spróbujemy to przejść. Tak, żeby się nie wywalić na głupi łeb. Chyba w ten sposób. Ciebie omijam z prawej. Dobiegam tu, tutaj i do góry. Łatwizna! To wcale nie tak, że odpaliłem sobie jakiś tutorial, proszę was. Okej, kolego szanowny, Fenton. Fenton. Pamiętajcie, tego ton się nie czyta. Fenton. Jarmit. E, to już wiemy, że to jest bardzo niebezpieczne, może nas uśpić, ale mamy Orkantena, który będzie klikał Moonblast. I być może go wykończy. Deep Yawn oczywiście sprawia, że idziemy w Kimę. To jest bardzo niebezpieczny mon. Leech Seed i kolego Ancient Power. Cholera jasna, uśpił mi drugiego poka. Ale przynajmniej padł. Gengar. Um, jak dostanę Poisonem na łeb, to się bardzo zdenerwuję. Focus Miss. Wow, wow, wow. Proszę się opanować. Czy on może mieć Ice Beam? Nie, Gengary nie mają Ice Beama, prawda? Nie sądzę, żeby miał. Shadow Ball.
A, problem. Mogę wysłać Zodiakara i co mi z tego? Mordo też padnie, to też padnie od Poisona. Ten nie przeżyje. Eee, Diego, przykro mi, ale mam jeszcze drugiego Diego. <clears throat> Masny Ben, do roboty proszę. No nic ważne, że mu się nie udało mnie, prawda, trafić czy cokolwiek takiego. <laughs> Nekrozja. To już wiemy, że... I Hantama. Nawet nie wiem, czym jesteś. Jestem szybszy. Okej, więc Ghost Fighting zapewne. Nie wierzę po prostu w to, co się stało, nie? Nie wierzę w to, co widzę. Jak tak patrzę na te staty, to on mógł podchodzić na spokojnie pod Ubera. No i Sturdy oczywiście nie zadziałało odpowiednio. Chyba byłem na pełnym H P. Więc fajnie, że abilitki są odpowiednio opisane, że dobrze zakodowane i w ogóle. Jakby wiecie. Pogrom. Pogrom. Słuchajcie, nie mam najmniejszego zamiaru kontynuować tego odcinka. Dziękuję serdecznie wspierającym oraz subskrybującym z Twitcha, na którym regularnie streamuję, za wspieranie i subskrybowanie. Miejmy nadzieję, że widzimy się w sobotę o godzinie piętnastej lub nawet wcześniej, jeżeli uda mi się skleić odcineczek z Showdown. Trzymajcie się, bye bye. Szczerze mówiąc, gówno mnie to obchodzi.